Czas na przegląd najważniejszych wydarzeń i skandali dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a zaczniemy od gwiazdy, która nie znikała z pierwszych stron gazet. Taki tytuł otrzymała Taylor Swift, a to za sprawą wyprzedanej trasy koncertowej, nowego albumu oraz spekulacji, jakoby nieodwzajemniona miłość do jej najlepszej przyjaciółki była powodem napisania nowego albumu. A jaka gwiazda przyczyniła się do filmowego sukcesu? To niewątpliwie zasługa Toma Cruise'a w filmie Top Gun Maverick. Ten przebój ustanowił rekordy we wszystkich dziedzinach i z łatwością dostał miejsce wśród sław kina wartego miliardy dolarów.
This is your captain speaking.
A jaki był największy skandal z udziałem gwiazdy? To niewątpliwie tegoroczne rozdanie Oscarów, gdzie Will Smith wkracza na scenę i policzkuje jednego z prowadzących.
Oh, wow!
Ale i światowe media w tym roku zaliczyło kilka wpadek. Jedną z nich jest wpadka Daily Mail, która pomyliła polską reżyserkę Agnieszkę Smoczyńską z francuską ikoną kina Juliette Binoche. A teraz pora na najdziwniejszą sytuację, jaka miała miejsce w show biznesie, a tytuł ten otrzymuje Kendall Jenner i jej nieudolne krojenie ogórka. Wideo natychmiast stało się wiralem, a fani modelki wytknęli jej brak podstawowych umiejętności. A co powiecie na papiery rozwodowe dostarczone na oczach milionów? Na taki pomysł wpadł eks-partner Olivii Wilde, który dostarczył jej tajemniczą kopertę na oczach tysiąca obserwatorów.
This is for me? Right now? This is very mysterious. I'm gonna open it now because it feels like it's timely. Is it a script? Oh, okay. Got it. Thank you.
Bardziej zdziwiona mogła być jedynie naczelna amerykańskiego Vogue'a. Anna Wintour to miejsce zajmuje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i jak dotąd nikt nie poprosił ją o dowód tożsamości aż do tego roku. Swoją drogą styl Anny Wintour nie zmienia się od dekad, a jej znakiem rozpoznawczym są krótko ścięte włosy i czarne okulary. I to już wszystko w dzisiejszym Planetarium. Ja się z Państwem żegnam i życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Widzimy się w czwartek o godzinie szesnastej trzydzieści.